Dzień dobry, tu Listek Elf ze Stuttgartu. Dopiero co pani prezes Europejskiego Banku Centralnego Lagarde wystąpiła i ogłosiła, że od października będą wdrażane cyfrowe pieniądze typu C B D C. Mówiłem o tym w swoim filmie sprzed dwóch dni, a zaraz za nią dziesiątego marca wyskoczyła na Twittera pani von der Leyen i opowiedziała o tym, że jeszcze w tym miesiącu Komisja Europejska ogłosi program, który nazywa się Unia Oszczędnościowo-Inwestycyjna i w następnym zdaniu swojego tweeta wyjaśniła, o co chodzi. Chodzi o to, żeby nasze prywatne oszczędności zamienić w bardzo potrzebne gospodarce europejskiej inwestycje. Ok? Prywatne oszczędności zamienić w inwestycje. Samo to zdanie powoduje, że gdzieś w naszych głowach zapala się czerwona lampka i mówi tak, no ale co, ktoś chce dobrać się do naszych oszczędności całego życia? O co tak naprawdę chodzi, wyjaśniła pani von der Leyen już miesiąc temu, w lutym, podczas Światowego Forum Ekonomicznego w Davos. Tam wyjaśniła nam, że europejska gospodarka potrzebuje inwestycji i to pilnie. I Komisja Europejska zauważyła, że Europejczycy, wszyscy Europejczycy, i ja, i ty, i ten pan, i ta pani, mają bardzo duże oszczędności. Znaczy nie, że na kontach moim jest dużo oszczędności, czy twoim, tylko do kupy wszyscy mamy dużo oszczędności. Te oszczędności to kwota sięgająca półtora tryliona euro. A więc gigantyczna kwota, wyższa nawet od oszczędności wszystkich Amerykanów w U S A. No i jak to jest, pyta retorycznie pani von der Leyen, skoro są tak gigantyczne oszczędności, a firmy europejskie mają problem z uzyskaniem funduszy. Funduszy, które są potrzebne na rozwój. A to dlatego, że rynek kapitałowy w Europie jest bardzo rozdrobniony, a do tego jeszcze Europejczycy inwestują chętnie za granicą, czyli te pieniądze, które tutaj mogłyby być w Europie zainwestowane, są inwestowane w aktywa pozaeuropejskie. W związku z czym, jak zauważa szefowa Komisji Europejskiej, kapitał jest, ale nie można się do niego w jakiś sposób dobrać. W związku z czym powstaje inicjatywa Unii Oszczędnościowo-Inwestycyjnej, tak żeby zmobilizować ten wielki kapitał zgromadzony na kontach oszczędnościowych Europejczyków i wykorzystać go do rozwoju europejskich firm. Chodzi o to, żeby Europejczycy przestali trzymać wreszcie pieniądze na kontach, licząc na to, że w jakiś sposób zaprocentują, tylko zaczęli je inwestować. Cała ta wypowiedź pani von der Leyen i plany zorganizowania Unii Oszczędnościowo-Inwestycyjnej generują natychmiast pytania. Po pierwsze, i to jest największe pytanie, po co to się wszystko robi? Europejczycy mogą już w tej chwili inwestować, każdy sobie może zainwestować w akcje takiego przedsiębiorstwa jak chce. Każdy bank praktycznie oferuje możliwości w tej chwili zakupu akcji, zakupu E T F-ów, zakupu kryptowalut, także możliwości inwestycji są. Jednak Europejczycy, wygląda na to, nie do końca chcą inwestować, a jeśli nie chcą inwestować, to znaczy, że nie czują się pewni na rynku inwestycyjnym. A jeśli okazuje się, że chętnie inwestują w akcje E T F-y firm amerykańskich, to znaczy, że niepewnie czują się na europejskim rynku inwestycyjnym. Także każdy z nas, Europejczyków, może inwestować, ale jednak robią to tylko niektórzy, cała większość tego nie robi. W związku z czym Unia musi znaleźć sposób, w jaki można nas, Europejczyków, do tego namówić, ewentualnie, i takie niebezpieczeństwo istnieje, nas do tego zmusić. I chyba w całym pomyśle Unii oszczędnościowo-inwestycyjnej właśnie chodzi o pewien sposób zmuszenia Europejczyków do tego, żeby te swoje pieniądze zainwestowali. Pamiętacie, że jeszcze niedawno odsetki były praktycznie ujemne, pieniądze na kontach praktycznie nie procentowały, praktycznie ich nie przybywało, a inflacja zjadała jeszcze te pieniądze i nawet to nie spowodowało, że Europejczycy zaczęli masowo inwestować w swoje europejskie przedsiębiorstwa. W związku z czym sama obniżka na przykład stóp procentowych do ujemnych, także te pieniądze będą znikać z konta, z naszych stu tysięcy na koncie będzie co miesiąc ich troszeczkę mniej, nie wystarczy do tego, żeby namówić ludzi do inwestycji. Można sobie wyobrazić, że Unia wprowadzi nam na przykład podatek od zgromadzonych środków, czyli nie będzie to podatek od tego, co narosło na naszych kontach dzięki odsetkom, tylko po prostu od tego, co na tych kontach mamy. Czyli co miesiąc na przykład będziemy musieli zapłacić jakiś procent tego, co na naszym koncie oszczędnościowym się znajduje. Efekt tego będzie taki, że te pieniądze będą z miesiąca na miesiąc nikły z naszego konta i jedynym rozwiązaniem na próbę zatrzymania tych pieniędzy będzie zainwestowanie w akcje, E T F-y albo jakiekolwiek produkty inwestycyjne, które zaproponuje nam Unia Oszczędnościowo-Inwestycyjna. Pamiętajcie, że podatek od własności, podatek od środków zgromadzonych na koncie jest to, jakby nie patrzeć, rozłożone na wiele lat wywłaszczenie. Bo jeśli, dajmy na to, teoretyzując, będziemy płacić dwa procent podatku rocznie od zgromadzonych pieniędzy na koncie, to znaczy, że za pięćdziesiąt lat nie będzie tam nic. Rozwiązaniem będą wyłącznie europejskie fundusze inwestycyjne, które prawdopodobnie Unia nam zaproponuje. I tu oczywiście pojawia się następne wielkie pytanie, jak te fundusze będą zarządzane i kto będzie otrzymywał pieniądze z tych funduszy, według jakiego klucza będą pieniądze inwestowane w europejskie przedsiębiorstwa. Europejskie to znaczy jakie? Polskie? Czeskie? Rumuńskie? Czy może większość tych pieniędzy otrzymają firmy niemieckie i francuskie?
Nie należy zapominać, że inwestycje, szczególnie tutaj firmy niemieckie, niosą ze sobą bardzo duże ryzyko. W Niemczech kilka lat temu weszła ustawa, która jest cały czas ustawą bardzo, bardzo dyskusyjną tutaj w Niemczech. Mówiłem o niej, gdy opisywałem wam w filmie upadek firmy Varta, a mianowicie ta ustawa przewiduje, że restrukturyzacja firmy zostanie przeprowadzona za pieniądze akcjonariuszy, za pieniądze właścicieli tej firmy, za pieniądze ludzi, którzy zainwestowali w tą firmę. Więc normalnie jak firma upada, robi się to w ten sposób, żeby jak najwięcej pieniędzy z tej upadłej firmy odzyskać dla właścicieli tej firmy, dla akcjonariuszy tej firmy, żeby oni coś z tego mieli, żeby nie stracili wszystkich pieniędzy. Ustawa niemiecka natomiast przewiduje, że akcjonariusze tych pieniędzy nie będą mogli odzyskać, za to za te pieniądze będzie przeprowadzona wątpliwa, jak zwykle, albo bardzo ryzykowna restrukturyzacja firmy. W takim układzie, jeśli mamy tego typu ustawy tutaj w Europie, tutaj w Niemczech, to inwestycje w przedsiębiorstwa, inwestycje w akcje są jeszcze bardziej ryzykowne niż dotychczas były. Dlatego nic dziwnego, że ludzie trzymają pieniądze na kupce złożone w banku, nawet licząc się z tym, że one nie za bardzo procentują, a nie inwestują na rynku kapitałowym. Dodać do tego należy, że inwestycje w tej chwili w akcje, od tak po prostu kupiłem parę akcji mamie i liczę na to, że ceny wzrosną za dziesięć dwadzieścia lat, jest również dyskusyjne, ponieważ rynek kapitałowy i rynek przedsiębiorstw jest tak dynamiczny, z tego powodu niestabilny, że trzeba mieć bardzo dużo wiedzy i zaangażowania, a najlepiej korzystać z systemów sztucznej inteligencji, żeby móc na giełdzie tak naprawdę inwestować. W związku z czym inwestycje na giełdzie są tylko dla wybranych. Większość ludzi, większość ludzi, które posiada ten jeden przecinek pięć tryliona euro w oszczędnościach, żadnych akcji nie kupuje, tylko chce sobie zapewnić bezpieczeństwo na następne lata. W związku z czym może się okazać, że Unia Oszczędnościowo-Inwestycyjna nie jest absolutnie w stanie zmusić nas, Europejczyków, do tego, żebyśmy te pieniądze swoje zainwestowali, nawet jeśli będziemy je po troszeczku za pomocą podatków albo inflacji, albo jakichś innych sposobów tracić. Jeśli jednak te straty na pieniądzach, które złożone są na kontach, będą duże, to spowoduje, że ludzie zaczną te pieniądze wydawać. Taka sytuacja może się, może zaistnieć również wtedy, kiedy na przykład zostanie wprowadzone, jak mówiła pani Lagarde, C B D C, czyli cyfrowe euro w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku i na przykład pieniądze zebrane na kontach będą miały określony termin ważności. Czyli załóżmy w ciągu kilku miesięcy, roku, zobaczymy jaki to będzie okres, pieniądze zarobione trzeba będzie wydać. Bo jak się ich nie wyda, to albo zostaną opodatkowane na przykład podatkiem sto procent, albo po prostu przepadną, bo stracą ważność.
Jeśli tego typu sytuacja zaistniałaby, to spowodowałoby ruch na rynku konsumpcji. Ludzie zaczęliby te pieniądze bardzo szybko wydawać i w momencie, kiedy zaczęliby te pieniądze wydawać, kupować po prostu telewizory, lodówki, samochody, bardzo szybko doprowadziłoby to do wzrostu cen. Samochód kosztujący trzydzieści tysięcy euro kosztowałby za chwilę sześćdziesiąt tysięcy euro i to również byłby sposób na doinwestowanie firm europejskich, ponieważ firmy europejskie miałyby nagle wyższe obroty, nagle wyższe zyski i bez emisji akcji, bez pozbawiania się własności części swojej firmy na rzecz drobnych akcjonariuszy, mogłyby zyskać dodatkowe fundusze i postawić się na nogi. Także wydaje się, że Unia Oszczędnościowo-Inwestycyjna zaproponuje kilka sposobów, w jakie możemy pozbyć się własnych oszczędności. I według mnie największym pytaniem nie jest to, że zmuszą nas do pozbycia się oszczędności i zrobienia inwestycji, tylko największym pytaniem jest, w jaki sposób te inwestycje zostaną rozdystrybuowane w Europie, które kraje, które firmy tak naprawdę te pieniądze dostaną. Jak znam życie, to te pieniądze przepłyną nie do drobnych firm, nie do firm, które się rozwijają w tej chwili, powstają gdzieś tam w Czechach albo w Portugalii, tylko popłyną do firm dużych, do dużych korpo. One najwięcej pieniędzy potrzebują. One mają w tej chwili największe problemy na rynku globalnym ze względu na to, że Chińczycy rozbudowali się ze swoimi firmami i bardzo agresywnie wchodzą na rynek światowy, w związku z czym to powinno budzić nasze największe wątpliwości, w jaki sposób pieniądze z naszych oszczędności będą rozdystrybuowane. Swoją drogą jeszcze chciałem wspomnieć o tym, że my Polacy mamy bardzo złe doświadczenia z przeszłości, jeśli chodzi o zgromadzone fundusze, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale w dwa tysiące czternastym roku rząd, o, tego samego premiera, który w tej chwili rządzi w Polsce, doprowadził do przejęcia pieniędzy z otwartych funduszy emerytalnych przez ZUS, czyli te pieniądze, prywatne pieniądze zgromadzone na naszych funduszach zostały przejęte przez państwo, praktycznie zniknęły. Wtedy kwota przekazana to było około stu pięćdziesięciu miliardów złotych. Rząd również potrzebował tych pieniędzy, także jakby nie patrzeć, widzę tutaj paralele pomiędzy tym, co wydarzyło się w Polsce w dwa tysiące czternastym roku i tym, co planuje Unia Europejska w tej chwili. Wprowadzenie programowalnych i warunkowych pieniędzy typu C B D C połączone z wymuszeniem na nas Europejczykach inwestycji w europejskie przedsiębiorstwa, które to zostaną przez urzędników unijnych wybrane i my nie będziemy mieli żadnego wpływu na to, które przedsiębiorstwa zostaną naszymi pieniędzmi wsparte. Tak samo jak w tej chwili nie mamy większego wpływu na to, jak wysoką emeryturę otrzymamy z ZUS. Także paralele między tamtym wydarzeniem z dwa tysiące czternastego roku w Polsce i tym, co jest planowane w Unii Europejskiej w tej chwili, jakby nie patrzeć, są. Dlaczego Unia Europejska chce dobrać się tak naprawdę do naszych pieniędzy, czy nie ma innych sposobów na finansowanie przedsiębiorstw? Oczywiście takie sposoby są, takie sposoby są w innych krajach, ponieważ na przykład w Stanach Zjednoczonych istnieją wielkie banki inwestycyjne typu Goldman Sachs albo J P Morgan. Te banki posiadają gigantyczne zasoby pieniężne i wszelkie przejęcia, fuzje, podziały, wykupy, odkupy i doinwestowania firm są dzięki tym pieniądzom bardzo łatwe do przeprowadzenia i możliwe. W Europie nie wybudowane zostały tego typu wielkie banki, a duże banki europejskie, takie jak Deutsche Bank albo Paribas, są jednak bankami uniwersalnymi. One zajmują się wszystkimi operacjami pieniężnymi, czyli łączą działalność detaliczną i inwestycyjną. Ponadto istnieją jeszcze przyzwyczajenia europejskich firm, które chętnie rozbudowują się za pomocą kredytów, a nie inwestycji. Oczywiście to jest wielkie pytanie, dlaczego firmy europejskie przez całe lata rozbudowują się za pomocą kredytów, a nie inwestycji. Ja tu mam swoją teorię i myślę, że chodzi głównie o to, żeby zachować własność tych firm, żeby firma niemiecka była firmą niemiecką, a firma francuska była firmą francuską, żeby za pomocą emisji akcji firma nie została dofinansowana kapitałem obcym, ponieważ dofinansowanie kapitałem obcym powoduje niebezpieczeństwo przejęcia tej firmy przez obce państwa wcześniej czy później. Także wydaje mi się, że tutaj szczególnie niemieckie firmy bardzo, ale to bardzo uważają, żeby nie zostać przejęte przez obcy kapitał. Oczywiście raz to się udaje, raz się nie udaje, ale taki trend obserwowany od lat spowodował, że, jak już mówiłem, w Europie niespecjalnie powstały wielkie banki inwestycyjne. Pytanie oczywiście, czy nowa Unia Oszczędnościowo-Inwestycyjna jest rzeczywiście antidotum na brak banków inwestycyjnych w Europie i czy jest ona, czy nasze oszczędności są w stanie zastąpić banki inwestycyjne. No więc szczerze mówiąc wątpię z kilku powodów. Po pierwsze, cała ta operacja jest wątpliwa społecznie i może budzić bunt wśród Europejczyków, którzy nie będą chcieli wydawać tych pieniędzy w ten sposób, jak Unia chce, nie będą chcieli się pozbawić własnych oszczędności. Wygląda na to, że powstaną instytucje unijne, które będą zarządzać tymi naszymi oszczędnościami i je w jakiś sposób inwestować. A jeśli to będą instytucje unijne zorganizowane przez Unię, czyli powiedzmy państwowe, no to wiemy, jak jest z państwowymi urzędami w takich sytuacjach i wiemy dobrze, że gospodarka planowa, gospodarka scentralizowana się nie udaje. Mamy doświadczenie, byliśmy czterdzieści lat w komunie. Także, proszę Państwa, świat się dzieli. Unia Europejska, Europa bardzo chce oderwać się od zależności od Stanów Zjednoczonych, bardzo chce wybudować mocarstwo. Szczerze mówiąc, wątpię, czy Unia Europejska jest w stanie to mocarstwo wybudować w skończonym czasie, czyli powiedzmy w ciągu najbliższych lat a nie w najbliższych stu pięćdziesięciu albo trzystu latach, bo co będzie za trzysta lat, to się okaże. Tymczasem wygląda na to, że Unia chce nas pozbawić naszych oszczędności, pozbawić nas wpływu na to, w jaki sposób wydajemy pieniądze przez nas ciężko zarobione. Jaki będzie tego efekt i jakie mechanizmy, jakie produkty inwestycyjne Unia Europejska i Sojusz Oszczędnościowo-Inwestycyjny nam zaproponuje. Tego dowiemy się w ciągu najbliższych dni, najbliższych tygodni, ponieważ do końca marca pani von der Leyen obiecała, że ogłosi, w jaki sposób to będzie działać. Niewątpliwie widzimy spięcie na rynku finansowym Unii Europejskiej. Cyfrowe pieniądze planowane od wielu lat już w tej chwili, już w październiku wchodzą. Unia oszczędnościowo-inwestycyjna już wchodzi, już w marcu ogłaszamy. Także, jak widać, nasi szefowie, nasi carowie, nasi cesarze, królowie z Unii Europejskiej, czy też caryce, królowe i cesarki, cesarzyny, cesarzowe Unii Europejskiej bardzo, bardzo się spieszą. Także za parę dni przekażę Wam, co postanowiono i jakie będą tego efekty. Listek Elf, pozdrawiam ze Stuttgartu. Odezwę się jeszcze. Wszystkich, którzy nie zasubskrybowali jeszcze mojego kanału, zachęcam do subskrypcji, ponieważ czas przyspieszył, Unia Europejska przyspieszyła, w Stanach Zjednoczonych jest Trump, Chiny się rozbudowują, Rosja staje na nogi, więc czasy będą jeszcze ciekawsze, dlatego warto oglądać moje filmy, że tak zareklamuję sam siebie. A na razie pozdrawiam wszystkich, odezwę się jeszcze, cześć.